Potrafię sobie wyobrazić, że rodzice mogli przegapić pierwszą miesiączkę córki, a jeżeli tak się stało, to jak mogą to nadrobić?
Czy pewnie tak formalnie nie przegapili, no bo pewnie ktoś musi kupować podpaski i raczej to będzie rodzic, który zaopatruje gospodarstwo domowe, natomiast emocjonalnie mogą przegapić, tak? I my mamy dużo takich historii, mówię, my, kiedy myślę o sobie i o Basi Pietruszczak, z którą współtworzę fanpage Pani Miesiączka, my teraz, a w zasadzie Basia, zbiera różne opowieści dotyczące menarche, czyli pierwszej miesiączki. Bywają takie, które są wzruszające i piękne. Niestety no, procentowo więcej jest takich smutnych albo bardzo smutnych. I tam się przewija taki wątek, że dziewczynka ze ściśniętym gardłem w wielkich emocjach mówi swojej matce, że dostała pierwszy okres i w zasadzie jedyne, co od niej dostaje, to informacje: podpaski są w szafce pod umywalką.
Radź sobie.
Tak. Można założyć, że od strony takiej formalnej, no to ta dziewczynka została zaopiekowana, no bo ma informację, gdzie szukać środków higienicznych, pewnie gospodarstwo domowe stać na te środki higieniczne, będą jej one w interwałach stałych dostarczane. W czym problem? No problem w tym, że jakby nie ma ani takiej więzi matka-córka, ani w ogóle jakby zauważenia, uznania, zatrzymania się nad tym tematem, że pierwsza miesiączka jest często no, takim ogromnym emocjonalnym też wydarzeniem, a czasem wysiłkiem też takim emocjonalnym. Dziewczynki z jednej strony potrafią się cieszyć, bo na przykład czekały już na miesiączkę, bo inne przyjaciółki w klasie już ją dostały, a z drugiej strony nagle myślisz sobie, Boże, już nic nie będzie takie samo i teraz tak już zawsze, co miesiąc i na wycieczce szkolnej i w weekend.
Mhm.
Coś pamiętam, ostatnio przeczytałam, że dziewczynka zadała, ale to była pięciolatka, pytanie mamie, ale jak to okres ma się też w weekend? Co to jest w ogóle za pomysł? <laughs> Więc tak, no jakby, <laughs> prawda?
To słuszne pytanie skądinąd.
Co to jest w ogóle za pomysł? Tak, więc naprawdę to jest ogromna zmiana w życiu dziewczynki. W ogóle taka myśl, że od tej pory, przynajmniej w teorii, jest kobietą, jest płodna, mogłaby sprowadzić dziecko na świat, że i teraz zobacz, co ja za chwilę powiem, że już niektórych rzeczy nie będzie jej wypadało, czego sama przecież nie wymyśliła. Tylko w takiej kulturze żyjemy, że teraz to już ci nie wypada. No a poza tym właśnie krew z genitaliów to jest duże, duże przeżycie. No i to, że sama miesiączka jest ogromnie stabilizowana.
Cały czas w Polsce. Niby XXI wiek, niby europejski kraj, nie mamy chatek menstruacyjnych.
Ja pamiętam swoją pierwszą miesiączkę, byłam wtedy na zawodach w koszykówce, bo byłam w reprezentacji swojej podstawówki.
Mhm. Mm.
I pamiętam, że poczułam, że zaczęłam krwawić, byłam tym faktem przerażona, a dlatego, że wiedziałam, że będę musiała zejść z boiska i bałam się, że jestem cała poplamiona, więc wizualizowałam już sobie
A. O matko, i jeszcze, że tu ludzie na trybunach, o matko.
ludzie na trybunach, ja kapitanka naszego zespołu, do tego jeszcze z czerwonym tyłkiem biegająca po boisku. Pamiętam, że kiedy zadzwoniłam do mojej mamy, żeby takim przerażonym głosem powiedzieć: mamo, krwawię, mama powiedziała, że już w takim razie nie mogę uprawiać sportu. I pamiętam, że byłam strasznie przestraszona tym faktem, ponieważ wizualizowałam sobie siebie już do końca życia na wiecznym zwolnieniu lekarskim, nigdy więcej nie będę mogła zagrać w kosza.
O. Że już do końca życia w ogóle. O.
A ty jak wspominasz swoją pierwszą miesiączkę?
No widzisz. Wiesz co, no z jednej strony trochę duma i trochę takie wow, coś się zmieniło, poważna sprawa, a z drugiej strony kosztowało mnie to emocjonalnie trochę. My chyba wtedy już, nie pamiętam, chyba nie miałyśmy jeszcze telefonu w domu, więc ja chyba musiałam poczekać, aż moja mama wróciła z pracy. Pamiętam, że dostałam swoją w prezencie kasetę Varius Manx. To były lata 90. Więc dostałam Varius Manx, dostałam słodycze, było świętowanie, mogłam nie iść do szkoły i czułam się taka, no nie wiem, zaproszona, doceniona w jakiejś takiej społeczności. Więc ja mam cudowne doświadczenie pierwszej miesiączki i życzyłabym każdej dziewczynie takiego, no ale bywa różnie, nie?
Bywa różnie. A takie historie, o których chciałabyś powiedzieć, że były jako tak zwane złe przykłady?
No. Wiesz co, najczęściej chyba do nas przychodzą takie historie pod tytułem właśnie nie dostałam wsparcia emocjonalnego żadnego, z takich bardziej zapadających w pamięć i taka myśl, że Jezu, to się wciąż dzieje. To mogę zacytować jedną wypowiedź z badań Domu Badawczego Kantar z tego roku, gdzie dziewczyna powiedziała, że była święcie przekonana, że miesiączkę się dostaje raz w życiu, tak jak raz w życiu wypadają mleczne zęby i że to jest taka po prostu cezura, że od tej pory już jesteś kobietą, ale że to się więcej nie będzie powtarzało. Więc sobie wyobraź jej zaskoczenie, kiedy się okazało, że o Jezu, serio?
Po miesiącu.
Tak będzie teraz co miesiąc? A miało być tylko raz, więc gdzieś nastąpiło nieporozumienie, a to już była dziewczyna no, jakby około 12-13 roku życia, tak? Więc przeszła edukację formalną do pewnego momentu, no miała biologię czy tam przyrodę, a nadal jakby nie było to dla niej jasne. Wciąż się zdarzają takie historie, myślałam, że umieram, że jestem chora, że to rak, bo nie spodziewałam się krwotoku stamtąd, w ogóle jakby widoku krwi na majtkach, nikt mnie o tym nie uprzedził, że tak będzie.
Tym gorzej, jeżeli się to wydarzyło w trakcie kolonii, wyjazdu szkolnego. Jedna dziewczyna opisywała, że na stacji benzynowej po prostu jak zaparkował autobus pełen dzieciaków wracający z jakiejś wycieczki, więc sobie wiesz, jak to wtedy wygląda. Po prostu niekończąca się kolejka do męskiej, do żeńskiej. Każdy szybko, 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 bo wiesz, że osoby czekają za drzwiami i ona wtedy, jak zdjęła majtki, to się zorientowała, że ma krew i musiała, wiesz, uchylić drzwi, poprosić, zawołaj panią, więc cała kolejka, o Jezu, i co ty tam będziesz robić? Więc wyobraź sobie presję, masz 12 lat.
Takie upublicznienie też tego, co się dzieje z tobą.
Upublicznienie, więc ta kobieta, twoja wychowawczyni, obyś ją lubiła, ale może wcale nie jesteś z nią specjalnie związana, wiesz, przedziera się, żeby wejść ci do toalety, potem wyjść z kolejki, stanąć w kolejce po podpaski, wrócić z podpaskami w dłoni do ciebie. Powtarzam, nadal masz 12 lat i wszystko dzieje się to na oczach twoich kolegów i koleżanek z klasy i nawet jeżeli dostałaś te podpaski, no to wracasz jeszcze te kilka godzin autobusem, no z plamą, bo ci przesiąkły majtki i spodnie, no nikt ci nie kupi czystych, chyba że jest możliwość z twojej walizki wyciągnąć. Więc dorosłą kobietę by to przerosło, jak sobie przełożysz tę sytuację na przykład na powrót służbowego wyjazdu, a ty masz 12 lat.
Wstyd to jest jedno z takich najcięższych emocji, jakie w ogóle możemy doświadczać jako dorośli, nie mówiąc już o dzieciach.
No tak, i takie narzędzie opresji i karania, prawda? To w zeszłym miesiącu albo 2 miesiące temu świat obiegła ta no, przerażająca wiadomość o kenijskiej uczennicy. Dziewczynka po tym, jak dostała pierwszą miesiączkę w trakcie lekcji w szkole, no w związku z tym niestety zaplamiła ubranie, została no, publicznie przed całą klasą ośmieszona przez nauczyciela z powodu plamy i krwawienia i popełniła samobójstwo tego samego dnia po powrocie ze szkoły.